Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl we współpracy z HoppyNews.com. Jesteśmy w Kuflach i Kapslach na premierze Piwne Podziemie. Po raz kolejny Ewelina i Darek przyjechali do Warszawy pokazać swoje nowe piwa. I to jest niesamowita sprawa, ponieważ to jest potrójna premiera, potrójna IPA. Znaczy nie potrójna IPA, <laughs> bo to brzmi jak triple IPA, jeszcze nie.
No jeszcze nie.
Na razie mamy trzy różne IPy. I powiedzcie mi, dlaczego IPy? Czy to nie jest tak, że tych IP mamy dużo na rynku, a wy wchodzicie tak naprawdę w rzecz, która już jest wyeksploatowana kompletnie i wszyscy tłuszczą tą IPę, bo jednak te dodatki do tych IP, które zastosowaliście, brzmią intrygująco. Powiedzcie coś o tych piwach.
Znaczy generalnie chcieliśmy jakby zinterpretować styl IPA troszeczkę inaczej i każda z tych IP, które tutaj są, ma jakby jakiś twist. Do jednej IPy dodaliśmy laktozę, co jest jakby przeciwstawne, że dodaje się do IPy coś, co jest słodkie, zarazem kojarzy się z mlekiem i jakby te dwa światy się zwalczają, a my po prostu postanowiliśmy dodać laktozę po prostu do piwa i zrobić mleczną IPę, co jeszcze w Polsce.
No bo laktoza wiadomo, że do stouta generalnie. Milk stout wiadomo z laktozą, a tutaj nagle IPA z laktozą. Jak to może smakować?
Znaczy też na pewno nie jesteśmy prekursorami, bo pierwszy raz piłem takie piwa, Three Floyds miały imperialną IPę, która się nazywała Apocalypse Cow i to była double IPA 10,5% z laktozą.
Tak, o tym się przekonamy za chwilę.
I było to naprawdę bardzo dobre i smakowite piwo. I imperialna IPA z laktozą.
10,5, czyli imperialna IPA z laktozą.
Salsa zrobiona.
O, dzięki.
Zobaczcie, jest takie przekąski jeszcze tutaj, żeby zaburzyć zupełnie już smak piwa. Okej, czyli piwo, czyli IPA z laktozą, jakie dwa kolejne?
Następna jest IPA, która jest cytrusowa.
Cytrusowa IPA.
Ewelina może opowiesz o tym piwie?
No cytrusowa IPA <laughs> to jest IPA, która jest... No to jest IPA, którą przepuściliśmy przez zest. Chcieliśmy nadać jej cytrusowości.
Cóż to jest ten zest?
Zest. No zest to jest ta górna część, to nie jest skórka, tylko to jest ta górna część ze skórki z cytrusów. My użyliśmy pomarańczy, cytryny i grejpfrutu.
Czyli jakby było mało cytrusa z amerykańskiego chmielu, to jeszcze dodatkowo przepuściliście to
Tak, w przepływie przed kegowaniem zostało to jeszcze przepuszczone
w przepływie.
Było przy kegowaniu.
przez... Przy kegowaniu zostało przepuszczone właśnie jeszcze przez ten świeży zest.
Czyli taki trochę Randall.
Tak.
No trochę tak, bo to jest rzeczywiście hopback, to tak mówią, to jest trochę taki duży Randall.
Okej. I trzecie piwo?
I tak to zostało zrobione.
I trzecie piwo to jest Smoked Black Rye IPA. To jest właśnie hybryda totalna, czyli czarna IPA, która jest wędzona i zarazem żytnia. I też piwo jakby inspirowaliśmy się tym, znaczy piliśmy takie piwo kiedyś w brewpubie, który był niedaleko od naszego domu, gdzie mieszkaliśmy. I to była wędzona czarna IPA i piwo nam bardzo smakowało, ale dodaliśmy do niego także żyto, żeby jakby było bardziej pełniejsze. I piwo ma około 80 IBU. Użyte chmiele to są bardzo agresywne amerykańskie chmiele, czyli Columbus, Chinook, Simcoe w tym piwie. I generalnie piwo naprawdę daje dużo doznań smakowych.
Darku, dla wielbicieli parametrów oczywiście ważne będzie, żebyś podał udział procentowy zasypu zarówno słodu żytniego, jak i słodu wędzonego.
No jest bardzo bogate w smak.
Czyli wędzony słód to jest 20, prawie 9%, a słód żytni, z tego co pamiętam, to było około 18%.
17.
Czyli 30, 40, prawie połowa to jest słód wędzony i żytni. Połowa zasypu.
Czyli zobaczcie, są trzy IPy i każde z nich ma coś ciekawego w sobie, czyli piwo przepuszczone przez owoce, piwo ciemne z żytem i z wędzonką, w końcu piwo z laktozą. No dobrze, kolejność degustacji. <laughs> Tutaj widzicie, sytuacja jest taka, że to są trzy piwa. Nie było nigdy takiej sytuacji, żebyśmy tutaj na wizji próbowali aż takiej ilości piw, dlatego zrobiliśmy sobie taką małą przedbieżkę, żeby spróbować wcześniej te piwa, żeby się nie rozwodzić, nie deliberować, bo wiadomo, mamy się zmieścić w krótkim czasie. Sprawdźmy, zacznijmy od tego cytrusa.
Który nie wiemy już, który jest.
To jest chyba ten.
<laughs> Ja wiem, że
To jest cytrus? No nie wiem.
tutaj był na pewno cytrus. I słuchajcie, to było piwo nalewane nam kilka razy, ponieważ na początku było zlany początek Petajnera. Petajnera czy Petajnera?
Petajnera.
Petajner leci.
Tak.
I no wiadomo, że pierwszy pokal powinien lecieć do zlewu albo dla ludzi, którzy są mocno zdeterminowani. Ja byłem mocno zdeterminowany, więc to wypiłem. Potem wypiłem kolejne i poraził mnie naprawdę aromat mandarynki.
Takiej kandyzowanej pomarańczy myśmy się zgodzili.
Także niesamowity, niesamowity, mocny aromat rzeczywiście jest.
No, piwo cały czas jest zimne. Ja czuję jednak tutaj tą słodowość. Ono nie jest słodkie, ale ta słodowość jest bardzo tutaj wyrazista. Ja przypominam, że Piwne Podziemie nie napierdziela chmielem, tak żeby po prostu aż kubki smakowe parowało od tego chmielu. Ten chmiel cały czas jest w równowadze ze słodowością. Także ja pamiętam, jak w Stanach byłem, to te IPy przede wszystkim grały aromatem.
Mhm.
Grały aromatem. W smaku one były właśnie zbalansowane, stonowane i przede wszystkim tam był ważny aromat. I to jest to. Jest bardzo wyrazisty cytrusowy aromat, a w smaku balans. Między tym chmielem, a między tą słodowością. Bardzo okej. Laktozowa IPA to jest chyba już to.
Wiesz co, no...
Chyba tak.
Ja nie wiem, która to jest, bo ja mam...
Spróbowałem początkowo laktozowe IPy. Bardzo nikły aromat, bardzo delikatny. Pewnie Ewelina się teraz w niego wąchuje.
No nie wiem, tutaj jest bardzo przyjemny właśnie, taki cytrusowy. Nie jest intensywny, ale jest taki delikatny, cytrusowy i taki słodki aromat.
No to jest to. Tutaj już nie ma tej mandarynki, nie ma tego cytrusa.
To jest mandarynka, to jest cytrusowy.
Jest bardzo delikatny. Ja myślałem, że ta laktoza jakoś mocno porazi, tak jak ten cytrus, ale nie, ta laktoza nie jest agresywna, jest bardzo stonowana. Jest ta słodycz, ale naprawdę ja się strasznie bałem tego piwa, no bo, Boże, IPA, laktoza zazwyczaj jest wyrazista.
Ale jest bardzo delikatne to piwo.
Wyrazista w aromacie, wyrazista w smaku. Tutaj ona jest tak schowana, że gdyby człowiek nie wiedział, że to jest laktoza tutaj zastosowana, to spokojnie mógłby to uważać jako... Tylko znowu, właśnie może nie jako IPA, bo ta goryczka znowu tutaj jest stonowana.
To jest mandarynka.
Mhm.
To jest cytrusowy. To jest taki kandyzowany pomarańcz.
Aczkolwiek dla mnie to piwo jest tak zrównoważone, tak zbalansowane, aż trochę nudne. Tutaj niewiele się dzieje.
Mhm.
Także przechodzimy według mnie do clou programu piwa ciemnego. Żytnia wędzona IPA. No słuchajcie, wędzonka bardzo wyrazista. Jest taka delikatna pikantność z żyta.
Ale jest też cytrusowość smaku w końcu.
Tak, ja mam, cały czas pamiętam Black Hops and Taxes. I tak zostało we mnie ta cedrela.
Nie szukasz cały czas cytryny.
I kurczę, mam to złudzenie, że ta cedrela tutaj jest.
Ale to jest, słuchajcie, to jest goryczka. To jest goryczka.
Ale to jest taka pieprzność jest trochę.
Ale kurczę,
To jest z żyta na przykład może pochodzić.
to piwo naprawdę kopie dupę. W sensie oczywiście nie mocy, nie woltażu, tylko sensorycznie.
Sensorycznym.
Oczywiście, znaczy nie używajmy słowa sensoryka. Po prostu odczucia, smak tego piwa jest tak niesamowity, tak złożony.
Smakowo.
Tak po prostu piwo jest pełne różnych, przeróżnych smaków. Jest ta pikantność, pieprzowość, wędzonka, goryczka.
To jest.
O kurczę, no. Tym piwem mnie naprawdę zauroczyliście. Bardzo, to jest 15,5 BLG,
To jest właśnie typowo 16.
16.
16.
To jest tak jak Hops Death and Taxes, też 16.
ale zdecydowanie bardziej bogate w przeróżne posmaki.
Jest tak, smak.
Także według mnie to laktozowe takie, kurczę, nie wiadomo jak to interpretować, natomiast zest, jak, no i one się strasznie skomplikowanie nazywają. Przytoczycie ich nazwy w ogóle?
Underground Cow to jest z laktozą. It's a rainy day.
Underground Cow?
Underground Cow.
Underground Cow, tak.
<laughs> Dobre.
A ta cytrusowa to jest It's a Rainy Day Sunshine Baby. A czarna IPA to jest, nazywa się Smoke and Mirrors.
Smoked and?
Mirrors.
Smoke and
Smoke and Mirrors.
To jest idiom po angielsku, to jest
Mirrors.
No.
inaczej znaczy deception, takie złudzenie.
Pięknie to wygląda.
Czyli to jest może właśnie takie piwo, ta nazwa fajnie odzwierciedla to piwo, bo wiesz, czujesz wędzoność dużą, a w smaku później jest ta wędzoność, ale też jest dużo innych ciekawych smaków.
Także wpadajcie szybko do wielokranów. Piwne Podziemie nie butelkuje jeszcze. Podobno te piwa przemykają. Mieliście Cascade Single IPA, tak? Którego ja nie spróbowałem. Tak? Cascade.
Było Cascade, było.
Przeleciało jak meteor przez krany. Szybko wpadajcie i próbujcie tych piw, bo naprawdę będzie krótko. Na razie.
Na razie.
Na razie.